Cześć, siema, z tej strony Zdziwiony Kupujący. Dzisiaj sobie otworzymy dużą puszkę kolekcjonera z edycji kart UEFA Euro dwa tysiące szesnaście we Francji. W tej puszce znajdziemy dziesięć saszetek z kartami, trzy karty z limitowanej edycji. Cały ten zestaw można kupić już za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No to bez zbędnego obijania zaczynamy. Jeszcze nie była otwierana, nawet folia nie zdjęta. Tutaj są limitki. Może limitki pokażę troszeczkę później. Już inaczej niż w poprzednich edycjach. W poprzednich edycjach były pianki. Była pianka, a tu jest po prostu plastik. Tak. Tą puszkę sobie zamkniemy. Postawimy sobie tutaj do dekoracji. Już pierwszą kartę limitowaną było widać. E, na początku pierwszą kartę limitowaną e, pokażę teraz. Kolejną pokażę po pięciu otwartych paczkach, a ostatnią po e, całych wszystkich paczkach otwartych. No to pierwszą kartą jest Cristiano Ronaldo Shine. Postawimy sobie go tutaj. Limitki poczekają. Mamy dziesięć saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, no to zaczynamy. Antonio Candreva, Piszczek, Gluszakow, Grosicki. Pierwszą kartą limitowaną jest Sergij Sidorczuk, One to Watch. I drugą jest Top Joueur Andriy Jarmolenko. Lecimy z drugą saszetką. Cesc Fabregas, Axel Witsel, Hakan Balta, Ermin Lenjani. Pierwszą kartą jest Time Machine. Kolejny Time Machine, Zlatan Ibrahimowicz. Już mamy go, już mamy go trzy. To jest trzeci Ibrahimowicz. Nie mogę trafić wcale Buffona. I już Ronaldo mam na powtórce również. Ibrahimowicza też. Dobra, lecimy z kolejną saszetką. Już dwie za nami, osiem do końca. Verdan Ćurluka, Jerome Boateng, John O'Shea, Michal Duriś. I kartą specjalną jest piłka, powtórka. E, I ostatnią kartą Kilkarstrom. Lecimy z kolejną saszetką.
E, Josh Magennis, Kevin De Bruyne, Vlad Chiriches, Joe Allen. Kartą specjalną jest e, Game Changer Ricardo Quaresma. I drugą jest Double Trouble z Włoch, Antonio Candreva i Graziano Pellè. Ile nam jeszcze zostało? dwa, cztery, sześć. Ostatnią saszetkę i pokazuję kartę limitowaną. Dobra. Marko Arnautowicz, Akos Elek, Joe Ledley, Ivan Perisic. Pierwszą kartą specjalną jest Ekspert Andreas Isaksson. Aż go trzeba postawić sobie. I drugą kartą jest Herb Portugalii. No i teraz, jak obiecałem, pokazuję kolejną limitkę i kolejną limitką jest napastnik i to jest Robert Lewandowski w wersji Classic. Bardzo dobra, dobry traf. Tą puszkę sobie może odsuniemy. Jeszcze została jedna limitka. I lecimy z kolejną saszetką. Zoltan Gera, Mattia De Sciglio, Graziano Pelle, Johan Djourou, Key-Player João Moutinho. Kartą specjalną jest Top Joueur Paul Pogba z Francji. Lecimy z kolejną saszetką. Chris Brandt, Jordi Alba, Artem Fedeski, Igor Smolnikow. Pierwszą kartą specjalną jest Maskotka, również powtórka. I drugą kartą specjalną jest Eleven z Irlandii. Zostały nam jeszcze trzy saszetki do otworzenia. Jan Vertonghen, Alessandro Florenzi, Polak Jakub Błaszczykowski, Sardar Aziz. Pierwszą kartą specjalną jest Key-Player, to nie jest karta specjalna, to jest zwykła, bazowa, Toni Kroos i kartą specjalną jest Game Changer Andras Aleksandr Kokorin. No to słaba była ta paczka, naprawdę słaba. Przedostatnia saszetka. Antoine Griezmann, Milan Skoda, Amir Abrashi, Nani. Pierwszą kartą specjalną jest Double Trouble, Marek Hamšík i Juraj Kucka. I drugą kartą specjalną jest Goalstopper Shay Given. Ostatnia paczka.
Birkir Sævarsson, Leighton Baines, Adam Nemec, Dragos Gi- Grigore. Pierwszą kartą specjalną, nie, to jest zwykła karta, Key-Player Burim Kukeli i, pie- i kartą specjalną jest Making History z Albanii. Dobra. I pokazuję limitkę kolejną i jest nią dam, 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 dam Robert Lewandowski, Hero. Już trafiliśmy Classic, to teraz jest Hero. Czyli jednak jak w poprzednich innych filmach innych youtuberów oglądałem, to nie, nie wszystkie się powtarzają, bo nie trafiali tak takich kart. E, jak widzicie, tyle z kart specjalnych, plus te, które tutaj stoją. I kupa kart bazowych. No bo z dziesięciu saszetek się trochę uzbiera. Zawsze. E, jak widzicie, tyle ich jest. Nie poukładałem, bo tak rzucałem po prostu. E, jeśli wam ten film się spodobał, lajkujcie, e, aby nie pominąć żadnego mojego filmu, subskrybujcie, komentujcie, komentarze na pewno przeczytam. W następnym odcinku chyba sobie otworzymy blisterek z Biedronki. E, no i to by było chyba na wszystko. Cześć, nara!